Niepodległość. Rzucić mroki z jasnej Polski. Wystarczy kropla honoru. Żadna siła nie zatrzyma złączone krople w jedno morze. Prawy gniew dojrzewał w bólach, pragnienia gasły, płonęły, wojny znaczyły krzyżami, krew spływała z ziemię ojców. W starym domu tysiącletnim wolność to szlachetna cnota. Ile ślubów usta niosły za ojczyznę pamięć przodków. Dni zrywane z kalendarzy układały drogę w przyszłość. Trud dźwigany, niepodległość z orłem białym na sztandarze. Pora wybiła spada, spadły jazma. Bóg dał złoty czas nadziei. Jutrznia idzie, widać w dali, kroić chleby codzienności. Historia potępia zdrajców, naród oskarża zbrodnie, pomniki mówią w milczeniu, precz od naszej wolnej Polski. Autor, syn, czytała mama.